Siemano ludzie, z tej strony Ombre, a to kolejny odcinek naszej ulubionej serii. Tym razem Robak przekazał mi pałeczkę i to ja poprowadzę TOP 10. Tematem dzisiejszego odcinka są odspawny i lobby. No to co? Zaczynamy! Dzisiejszą topkę otwiera Corso. Jak widzimy, jest to dość spory budynek z wieloma szczegółami. Charakterystyczne w tej pracy jest to, że jest bardzo kolorowa. Udało mu się to dzięki zastosowaniu wielu bloków gliny oraz kwarcu. Gratuluję miejsca 10 i lecimy dalej.
When you're still 18, it seems to be.
Kolejne miejsce wędruje do Desyrusa 9055. Zbudował on wielką mapę z pięcioma wielkimi drzewami. Na środku możemy zaobserwować bardzo ciekawe oraz designerskie okręgi. Na mapie znajdziemy jeszcze wielką fontannę oraz wielki hotel.
Read about your life in your local paper.
To już miejsce ósme, a na niej Mainer Gamer. Tak, to miejsce ósme, a zobaczcie, jaka piękna praca. Na pierwszy rzut oka możemy zauważyć świetny custom teren, wielki napis End oraz malutki spawnik na środku. Dookoła są porozmieszczane różne lokalizacje, na przykład portal do Endu, portal do Netheru, wymieniarki i wiele, wiele innych tego rodzaju miejsc. Praca na miejscu siódmym została wykonana przez duet Derege oraz Shadow 510. Jest to malutki spawn na serwer PvP wykonany jako miasteczko otoczony custom terenem. Na środku znajduje się śmieszny posąg z jednym ząbkiem oraz świetnym statkiem. Ja już się wyciszam i oglądajcie sami. To już miejsce szóste, a na niej spawn zbudowany przez Afterku. Praca przeznaczona jest na serwery o tematyce Free Bullet oraz Survival. Na spawnie znajduje się kopalnia, tartak, wieża, sklep i wiele, wiele innych. Charakterystyczne w tej pracy jest to, że na środku znajduje się spawn w postaci wieży i coś a la zamek wykonany z kwarcu, w którym znajdują się tabliczki oraz informacje. Ale moją największą uwagę przykuł custom teren. Gratuluję miejsca szóstego i lecimy dalej.
Won't have to give a damn.
About you or your inhibition.
High five ludzie, a na niej kolejny duet Mine Quito oraz Gacek Gaming. Jest to małe lobby na minigrę Replika. Moim zdaniem takie malutkie lobby mają swój klimacik i dzięki dużym szczegółom są bardzo klimatyczne. Na mapie możemy zauważyć nie tylko napis replika, ale oraz stragany po jednej i po drugiej stronie. Moim zdaniem drewno i brick bardzo do siebie pasują i to wszystko daje niebotyczne wrażenie. No to powoli zmierzamy do miejsca czwartego.
Infinitely, but my world is crumbling. Let it collapse into the abyss. The rest of summer it won't exist.
To już miejsce czwarte, a na niej kolejny już dziś duet iPatrick TV oraz Gostek 90910. Pojawiamy się w otoczeniu murów i epickich wieżyczek. Aby dojść do napisu, musimy przejść przez bardzo pomysłowy most wykonany w głównej mierze z murów, z kobla oraz z płotków. Brawa dla tych panów za niesamowity mur. Cyk, cyk, cyk. Tak, tak, to już pora na trzy najlepsze prace. Podium tego top 10 otwierają Dedix oraz No Life 2000. Tych dwóch panów ma ode mnie wielkiego plusa za niesamowity custom teren. Drzewa dookoła custom terenu oddają niesamowity klimat wielkiego spawnu na środku mapy. Ten budynek cały zbudowany jest z drewna i charakterystyczne w nim jest to, że ma bardzo ciekawy dach. Co tu więcej mówić, sami zobaczcie. Już zbliżamy się do końca, ale przed tym miejsce drugie, należące do lolek.pl. Zbudował on naprawdę epicki spawn na latających wyspach. Szczególnie podobają mi się małe latające wyspy dookoła głównej wyspy. Epicentrum tej epickości tworzy spawn zbudowany na bazie okręgu z czteroma wieżyczkami. Ja się wyciszam i podziwiajcie. I nareszcie długo oczekiwane miejsce pierwsze. A na niej nie kto inny jak nasza kochana Teskaczu. Zbudowała ona naprawdę przeepicki podniebny spawn. Tak jak wspomniała, jest to pewnego rodzaju zimowy ogródek. Na środku znajdziemy platformę z pięknym, śnieżnym drzewem, a dookoła niego lodowe lilie wodne oraz łabędzie zrobione ze śniegu. Jak się przyjrzymy, zauważymy także płatki śniegu.
Gratuluję w imieniu całej ekipy miejsca pierwszego. I to na tyle w tym odcinku. A kolejnym tematem TOP 10 będzie Star Wars. Przypominam o nagrodzie za 3 pierwsze miejsca, a nagrodą jest VIP na serwerze CubeGame. Mam jeszcze dla Was jedną niespodziankę. W następnym odcinku pojawi się gość specjalny, z którym będzie można nagrać odcinek za pierwsze miejsce. Jak myślicie, kto to taki? Piszcie. Więc zachęcam Was do tworzenia jak najlepszych prac. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli filmik się Wam spodobał. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.